Przewiduję na to pół godziny. Wzdłuż 7 grobów jest wzdłuż głównej alejki, 3 na boku. Pół godziny nam to zajmie. Księdza nie ma, krzyża nie ma, procesja idzie za mną.
Wojtek.
No ja mam też syna Wojtka. Musimy wziąć kontakt, to jak widzę dużo robię zdjęć, to później żebyśmy tam sobie
Tak, to oczywiście, tu już Kazik mówi, że tam strona jest specjalna, gdzie to się wszystko poumieszcza. Także powymieniamy się kontaktami i zdjęciami.
Czekaj, a gdzie mój mąż? Bo może on się ostał i nie ma biedny przy tym liścia. Ale raczej to jest do zachowawczego wtedy postępowania. Tak? Ja kogo? Ja ciotkę Reginę widzę w tobie. Nie, a jak mówią, do kogo jesteś podobny?
Natomiast dwóch jego synów, tamte w głębi dwa podobne obok siebie, Mikołaj i na drugim jest Anna, ale z drugiej strony jest Jan. I to byli dwaj bracia, którzy założyli duże, odłamy rodziny. Powiem później, ile nas było, ile nas jest i tak dalej. Niemniej to są początek, oni się urodzili 1801 16, drugi 18 roku. Założyli rodziny, mieszkali jeden na gruncie, nazwijmy rodzinnym, drugi też rodzinnym obok. I to są dwaj najstarsi. Trochę bliżej po tamtej stronie pierwszy to jest syn Jana. Tu jest Anna z tej strony, ale to jest Piotr. Piotr, syn Jana.
To moja rodzina.
Piotrów było dużo. Proszę się nie przyznawać do nie swojej rodziny. Był Piotr, syn Jana, był Piotr, syn Mikołaja, był jeszcze Piotr inny, prawda? Także Piotrów było i dlatego ja dodaję przy tych dwóch syn Jana i syn Mikołaja. To jest syn Jana z mojej strony. To jest moja strona, prawda? Nie wiem, kto jest skąd, ale to jest strona w każdym razie Jana, Piotra, później Karola, Leopolda, Feliksa, Floriana. To jest właśnie ta strona. Zapalimy teraz świeczki przy tych trzech grobach. No i pójdziemy dalej. Proszę przyspieszyć, bo no, czas jest napięty. Za 12 macie Państwo przyjść, to jeszcze zechcecie po cmentarzu pochodzić.
Okazuje, że tu pół rodziny.
No, albo robisz, ja nie będę. Proszę Państwa, przechodzimy dalej.
Tu Karol Trybal.
To zapalaj, a ja tylko przy męskiej linii. No tak, właśnie tak. Tutaj leży Piotr, syn Mikołaja, czyli ta linia, nazwijmy, sitaniecko-koszalińska teraz. Piotr leży ze swoją córką i jej mężem Euzabiuszem Pawłowskimi. Podejrzewam, że dlatego leży tutaj sam, bo wcześniej zmarła jego żona, tam mijaliśmy, Katarzyna Pietrusiewicz, a on się drugi raz ożenił.
Pójdziemy do waszego grobu. Ja nie, ja już asekuruję ją. Nie, to ja wiem, ale tutaj wiesz, a nie ma tego wieś.
I dlatego nie do pierwszej żony, nie do drugiej żony go dali, tylko do córki i tutaj leży Piotr Trybalski.
Ciężko pogodzić. Mojego dziadka ojciec. Mojego dziadka ojciec. I to się tak doczepili Pawłowscy, bezdzietni byli Pawłowscy, się doczepili, bo nie było miejsca.
No. No tak.
I dlatego rozdzielone zostało małżeństwo, to mąż tamtej.
No ale on, ale mówiłem dlatego nie... Ale pierwszy mąż, a miał drugą żonę i dlatego nie leży z pierwszą.
No.
W tym momencie osobą jest Feliks. Na dole jest, prawda? Feliks Trybalski, syn Piotra, syna Jana. Ten Piotr, który za pierwszym razem paliliśmy.
Naprzeciw Biernackich mieszkał.
Tak jest. I to jest Feliks. No i dalsza jego rodzina, oczywiście z żoną. I rodzina w tej chwili dalsza, Wincentyna to była córka, zdaje się, tutaj już obecni Trybalscy, Wiesiek, którego pewnie znacie, przyszykował sobie jego żona 2 lata temu, czy 3 lata temu zmarła. Wejdzie tam ktoś?
3 lata będzie za chwilę.
Maciuś, wejdziesz?
4 września.
Aha, się. Brat Janka, który zmarł, tak jest. To tu obok ma, jeszcze żyje.
Jeszcze na razie się nie ma.
Ale najistotniejsze to, co chcę powiedzieć, to tutaj jest na dole napis Feliks. Feliks, który miał następnie, prawda, jednego syna i 5 córek, które tutaj wy jesteście prawdopodobnie i Pajerowie, i Paulowie, i Ciszewscy, i Biernaccy są potomkami tego Feliksa, a później...
Popatrzcie.
Tak, bo Felix, Florian, Leopold.
No. Nie byli, nie.
Nie? A jak?
Nie?
O matko wielka.
Idziemy dalej.
No to
Pana sędzia, hitlerowcy go zabili w Zamościu. Także tu jest więcej osób, między innymi Alicja i Dzitka, które niedawno zmarły, to być może Państwo znacie je, bo je wszyscy znali. Prawda?
Natomiast ważny Florian Trybalski. Florian był synem Karola. Karola, tak jak Leopold też był synem Karola. I Wacław Trybalski, syn obok dwóch innych synów Edmunda i Stanisława. No i córki były Orzechowska, Biernacka, prawda,
Sawera, Liza,
Nowicka, Pałkowska, Pryl. No, wszystkie wymieniłem.
Ciocia Liza Pryla, dobrze pamiętasz.
Więc tu zapalamy na tym Florianie i Wacławie, prawda? Ale w zasadzie na Florianie według mojego algorytmu. Dalsze osoby, powiedzmy, które są w tym algorytmie, to proszę zapalać we własnym zakresie. Głównie z uwagi na czas, tak chcę szybko.
Tak, i na gorąco.
Emilia Dzitka, siostra Anielki, a córka
Proszę Państwa, zostały nam jeszcze trzy. Wszystkie są niestety.
Wiadomo, że bardzo się szanowaliście.
Floriana i syn, no.
Poczekaj, ja tam jeszcze kogoś widziałam.
Zapomniałem. Ale leży również istotna postać dla nas Trybalskich, a zwłaszcza dla tego odłamu koszalińskiego i sitanickiego, Bronisław, który był osobą charyzmatyczną, nazwijmy to, miał dwie żony, sześcioro dzieci i te dzieci dzisiaj się rozpełzły po całej Polsce. Przyjechało dużo. No. Tak, i idziemy tu, kto chce, to idzie, a kto nie chce, to ścieżką tam.
Zostawił dziecko na wychowanie Ogrynów tam u teściów. I jest Ela tutaj gdzieś, jest Ela, no. To powiedz, jak to było. W tańcu zmarła ta babka, tak?
Tak.
Na Hiszpankę.
Ela, nie,
I on poszedł do nadleśnictwa Dubienka, wtedy było w nadleśnictwie Dubienka, był w nadleśnictwie, pracował jako kontroler leśny i poznał nauczycielkę, która przyjechała z domu Orzech, przyjechała no gdzieś
Z Ukrainy dzisiejszej.
No, z Ukrainy, ale to praktycznie pod Węgry, Załucze nad Czeremoszem, tam się urodziła, to Węgry jak tam Zaleszczyki aż tam.
Zakarpacie.
Tak, tak. Przyjechała pół Austriaczka, bo jej mama uczyła polskiego. W Dubience uczyła polskiego. Uczyła polskiego.
Ja byłem na Ukrainie,
Proszę. Syn Piotra. Piotr Ale tego Piotra, syna Mikołaja. I to był Witold, nasz sąsiad, podobno ułanem był, jak był w wojsku, zdjęcie takie mamy.
Był ułanem, mam zdjęcie. Mam zdjęcie ułana.
Także ja go pamiętam również, obok nas, prawda, mieszkał. Nie, to już wystarczy.
Czarny taki był.
A syn był Tadeusz.
Czarny, niski.
Syn Tadeusz był w Zamościu długie lata, prawda, miał trzy żony.
Tadewko, prezes ten taki. Pierwszy prezes.
A Rysiek jest w Lubartowie i to jedna z większych skupisko trybalskich, bo ma żonę, trzech synów i trzech wnuków. Wszystko trybalskich, więc tam jest 8 osób u Ryśka, prawda, trybalskich.
I ma trzech synów trybalskich.
Niestety nie przyjechał.
Nie, bo jest koło brzegu sanatorium.
No, ja planowałem i terminy podawałem rok wcześniej.
Nie umiał przenieść terminu.
A on mówi, że on nic nie wiedział.
Ha.
No tak to jest.
Osobiście wysyłałem na jego mail, prawda, informacje.
Nie żałuję już.
Która jest godzina, kto ma zegarek?
Czy w Grabowcu Górze, tak to w tej chwili brzmi właśnie. Dlatego też właśnie i tę mszę świętą chcemy Bogu podziękować, uwielbić Go za wszelkie łaski, za wszelkie dary tych dwóch wieków, tej rodziny, tego rodu, jak i też prosić o te łaski dla tych, którzy żyją dzisiaj, tu i teraz i są obecni pośród nas, jak i też dla tych, którzy w przyszłości jeszcze będą w opatrzności Bożej są wpisani. Dlatego też ta msza święta, można powiedzieć, ma wiele wymiarów przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. I kilka słów właśnie może właśnie odnośnie rodziny Trybalskich i ich tutaj pobytu w Grabowcu Górze. W 1823 roku Franciszek Trybalski zakupił w początkowej części Góry Grabowiec, w tak zwanych sołtysach łanowych, zabudowania i gospodarstwo rolne, w których zamieszkał z żoną Tacjanną i pięciorgiem dzieci. Wkrótce dwaj jego synowie, Jan i Mikołaj, założyli własne rodziny, początkując dwie gałęzie rodu, który w 8 pokoleniach liczy 262 członków rodu. Początkowo Trybalscy mieszkali tylko w Grabowcu Górze. XX wiek, a zwłaszcza druga jego połowa, przyniósł migrację Trybalskich w różne strony kraju, co było głównie skutkiem kształcenia się dzieci. Dzisiaj żyje około 65 osób trybalskich grabowieckich. Największe ich skupiska są w Krakowie, Lubartowie, Zamościu, Sandomierzu, Koszalinie i Jeleniej Górze. Są wśród nich lekarze, inżynierowie, informatycy, nauczyciele, jest znany artysta malarz, jest profesor wyższej uczelni.
Dwustulecie obecności Trybalscy postanowili uczcić zjazdem rodzinnym, na który przybyło z całego kraju i z zagranicy około 90 osób. Przed południem zapalili znicze na grobach przodków spoczywających na naszym cmentarzu, zaś msza święta właśnie tam, na tej mszy świętej dziękują za szczęśliwe 200 lat obecności oraz proszą o pomyślność żyjących Trybalskich i ich przyszłych pokoleń. Po mszy przedstawione zostaną uczestnikom zjazdu genealogie, historia rodu Trybalskich, Grabowieckich oraz książka Historia mojego rodu, wydana na tę okoliczność. Także z wdzięcznością chcemy tutaj wspomnieć, a jednocześnie podziękować. Rodzina ufundowała stację do pierwszej figury, do pierwszej stacji Drogi Krzyżowej. Za to też dziękujemy serdecznie. Dlatego piękny zwyczaj się tworzy, a tutaj wyjątkowy, dwa wieki, ale właśnie także my mieliśmy ostatnio tutaj gdzieś dwa zjazdy takie rodzinne, nie tak dawno, w tym roku, czy wręcz w tym miesiącu, w ubiegłym miesiącu. Dlatego też cieszymy się, że są takie zwyczaje, które pozwalają nam na zbudowanie tej wspólnoty. Dzisiaj ksiądz tutaj kanonik będzie mówił o wspólnocie Kościoła, a to jest ta także wspólnota rodzinna, która tworzy Kościół. I to jest coś też wielkiego, pięknego, wspaniałego, kiedy potrafimy zebrać tych naszych braci z rodu, z rodziny i wspólnie, chociażby właśnie dzisiaj, wspólnie tutaj modlić się, dziękując i prosząc. Dlatego witamy wszystkich z rodziny serdecznie pośród nas i wszyscy dołączamy się do tej wielkiej waszej modlitwy dziękczynienia i wołania o łaski. My z księdzem kanonikiem w tej intencji właśnie sprawujemy tę mszę świętą. Ksiądz Mirek z kolei też łącząc się tutaj z rodziną, także w tej intencji, a w sposób szczególny modli się w intencji swojej mamy Władysławy.
Proszę Państwa, jeszcze troszeczkę nie oficjalnie, natomiast w tej chwili proszę o zajmowanie miejsc i mam już taką prośbę. Ja puszczę wśród Państwa w porządku stołu taki rodzaj zeszytu. Chciałbym, żebyście się wpisali do tego zeszytu. Ze swoim adresem, imieniem, nazwiskiem, na dowolnej stronie i w dowolnym układzie. Jak was przyjechało 4 osoby, to na jednej stronie mogą być. Adres, telefon. Jak ktoś nie chce, żebym go odwiedził, to niech nie wpisuje adresu.
Proszę Państwa, ten zeszyt będzie pełnił rolę po pierwsze księgi pamiątkowej, po drugie listy obecności i po trzecie adresownika, który do Państwa bym rozesłał później. Adresy wszystkich bym spisał na kartce i rozesłał każdemu, kogo mam kontakt. I wtedy będziemy mogli się kontaktować nie tylko co tydzień, ale co tydzień, co miesiąc. W każdą niedzielę do Chełma mogę przyjechać i odwiedzić Was. Także nawet niespodziewanie, co zapowiadam. Co zapowiadam? Ja was odwiedzę. Ja was wszystkich odwiedzę. Także proszę Państwa, tutaj od początku ten zeszyt podaję i proszę się wpisywać, proszę nie szybko, nie.